Recytowanie tego wiersza Aleksandra Galicza jest dla mnie przeżyciem, gdyż wiersze bardów rosyjskich Galicza, Okudżawy, Wysockiego, Gorodnickiego i wielu, wielu innych dla nas, młodych studentów, ludzi po studiach w latach 60. były odkrywaniem czegoś bardzo wartościowego. Nagrywane to było w Rosji, ja jestem fizykiem, ludzie z fizyki jeździli do Moskwy, tam nagrywali, przywozili te taśmy do Polski, myśmy ich słuchali z takim zapartym tchem, gdyż były one przykładem wolnościowej postawy świata wartości, nam bardzo bliskiego tego świata wartości. I w pewnym sensie uczyliśmy się postawy niezależności. Wiedzieliśmy, że oni tam płacą za to wysoką cenę, a mimo to są wolni w swojej wypowiedzi. I w dużym stopniu ta poezja, te wiersze, te pieśni kształtowały naszą niezależną postawę, która potem zaowocowała opozycją demokratyczną. Prawie każdy z tej opozycji demokratycznej zna te wiersze, ja ten wiersz znam na pamięć, bo go śpiewałem, uczyłem się, zresztą inne wiersze Galicza także. I to, co teraz robimy, bardzo to jest ładne, w pewnym sensie spłacamy dług dla Rosjan, którzy wtedy nas uczyli wolności, niezależności, świata wartości. To ten dług z wielką jakąś atencją spłacamy dla Rosjan, bo są oni, bardzo czcimy te postacie, które wtedy nas uczyły tego właśnie piękna.